Always dreamed about being a soldier.
No! Hejo, dzięki za follow.
Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real action.
Myślałem, że już followujesz od x lat, ale dziękuję, to miłe, stary.
And now...
So what now?
Chcesz je do mnie, bo wyjdę z tego streama? To patrz, stary, co ja ci robię w tym momencie. Pierdalaj. Ja pierdolę, ty gość ma czelność się do mnie tak odzywać. Kurwa, ile? Koniec tych czułości. Zachęcam do wypierdalania. No kurwa! Rozjebał się na środku pokoju i leży. O.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the I've uploaded the race locations into your map.
Znacie ten numer? Kurwa, przestań gadać, jak zajebisty numer leci. Ja pierdolę, co za babsko.
Go out there and start making a name for yourself.
O, się popłakał bidulek. Ale go wjebali na... To są najsmutniejsze napisy końcowe, jakie ku- kurwa widziałem, nie? Wiecie, o co chodzi? Open and clear.
Thanks for the help.
No.
Wait!
Pierdolona. Aaaa.
Who are you?
Jak zamiotła tym kuprem, kurwa. Od zarania dziejów. Bo stary, wiesz, nigdy nie wiadomo, kiedy będzie trzeba wydać kasę, bo gość atakuje, kurwa, znienacka. <laughs> Siedzisz sobie elegancko, a ty nagle, wiesz, Zbylu pisze, a zamówienie klepiemy stąd i stąd. O, kurwa! A nie, to chyba nasi. Jak brzmi Nissan trzysta. A stara, słyszałeś, jak na, na żywo brzmi Opel Astra, kurwa, osiem V, stary? No, to kurwa dopiero jak gada. Opie, ten ryk silnika jeszcze jak tłumik odpadnie, albo ma dziurę. Uff. Mm. Miodzio.
Stealing Woody. What? He can't take Woody. It's illegal.
Where's he going?
Somebody do
Hm, chlebak, chlebak. Tak, chyba na granaty. Kurwa, to był najlepszy tekst tej historii, no. Chlebak na granaty, kurwa. Chlebak dostał, chlebak. Chyba na granaty. <laughs> No, Baz Astral, pierdolona tylko zabawka. A widzisz, kudy, ja Lovecrafta nigdy nie czytałem. Kiedyś myślałem, żeby sobie, o, żeby sobie kupić jakiś pakiet opowiadań.
We'll be at the lighthouse in about twenty minutes.
Ale jakoś, kurwa, nigdy się nie pokusiłem.
It's a slow boat.
Laron podkreśla szlachetny. Ten kurwa szlachcic z Francji jest na Laron. Stary, to jak chcesz, to możesz sobie zmienić kurwa stary ten nick na ten, na Valbon. To będzie jak ten kurwa delikatny serek. <laughs> Nie, muszę zrestartować ten Valbon. Starość i radość.
Thanks.
No, zielona piguła, łykaj.
Water?
No, fine. Self-medication.
Teraz Squidek jest twoim...
<laughs> The one true perk of the healthcare profession.
Kurwa, Squidek, ty to masz najebany pod tą kopułą srogo, nie?
It's not just coffee that keeps us going twenty-four seven.
Niesamowity jesteś.
Okay, I'm going to sleep now.